Bardzo się cieszę, że dzisiaj w sobotę rano pan jest z nami.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Bardzo mi miło także.
Jeszcze parę sekund czekamy, może jedną minutkę i już będziemy zaczynać.
Pięknie.
Panie Krzysztofie, dzień dobry. Bardzo dziękujemy, że pan znalazł czas, żeby z nami porozmawiać. Moje pierwsze pytanie jest takie. Parlament Europejski zatwierdził wprowadzenie ceł i kwot na import nawozów z Rosji i Białorusi. Europejscy rolnicy wypowiedzieli się przeciwko temu posunięciu, argumentując, że spowoduje to gwałtowny spadek ich dochodów i wzrost <clears throat> cen ich produktów. Jak uzasadnione są te obawy i jakie konsekwencje może przynieść ten ruch?
Jasne. Panie redaktorze, szanowni państwo, może pozwólcie, że jednak jak gdyby uzupełnię ten obraz. To nie jest tak, ponieważ były protesty w Polsce sprzed roku rolnicze, sprzed dwóch odnośnie niezadowolenia z polityki rolnej, zarówno poprzedniego rządu, jak i obecnego. I proszę sobie wyobrazić, że jednym z postulatów polskich rolników była sytuacja związana z nałożeniem właśnie embarga, zakazu importu nawozów z Rosji, z Federacji Rosyjskiej i Republiki Białoruskiej. Szczerze mówiąc, Parlament Europejski w stosunku do polskich rolników zrealizował ich życzenia. Zupełnie inaczej odbywała się ta sytuacja wśród rolników hiszpańskich, francuskich, którzy byli bardziej racjonalni. I jedną moim zdaniem, po to zwróciłem uwagę na to, że to jest kwestia takiej konfrontacyjnej polityki i narracji, ideologii przyjętej przez wiele rządów państw europejskich oraz Unię Europejską i w związku z tym mamy dzisiaj do czynienia z przyjęciem przez Parlament Europejski tych trzech kroków, aż prawie do 100% w kolejnych latach objęcia cłami nawozów z terenu Federacji Rosyjskiej, jak i Republiki Białoruskiej. Czyli powiedzmy sobie szczerze, są to fobie, w tym wypadku zbiorowa fobia polityków, szczególnie polityków, ale i części społeczeństw w Unii Europejskiej, zdecydowane kompleksy historyczne polskich polityków znacznej części polskiego społeczeństwa i ewidentnie, bo przecież znam środowiska rolnicze, jestem rolnikiem, jestem przerażony właśnie w tym wypadku tym zakompleksieniem historycznym w stosunku do Federacji Rosyjskiej, Republiki Białoruskiej. No i oczywiście to, co argumentują politycy i niestety podlegające propagandzie społeczeństwa zarówno Polski, jak i innych państw europejskich przyjmują. Iż to w jakiś sposób będzie wspomagać Ukrainę w działaniach w wojnie przeciwko Federacji Rosyjskiej. No i niestety znakomita, powiedzmy sobie bardzo szczerze, znakomita większość społeczeństw to przyjmuje. No i oczywiście jest kolejny bałamutny i to niezwykle nieprawdziwy, kłamliwy argument, no że to właśnie przez import nawozów z Federacji Rosyjskiej i Republiki Białoruskiej tracimy konkurencyjność, nasze firmy chemiczne, nawozowe, unijne, europejskie tracą konkurencyjność. No prawda jest zupełnie inna, kochani. Przecież Polska od 2021 roku, Unia Europejska od 2022 roku zrezygnowały między innymi z gazu z Federacji Rosyjskiej. W związku z tym wszyscy wiemy, że produkcja nawozów azotowych to jest 70% kosztów, to jest właśnie gaz, to są nośniki energii. Jeżeli dzisiaj Polska czy inne kraje unijne korzystamy z gazu, który sprowadzamy sobie ze Stanów Zjednoczonych, to rzeczą naturalną, że nigdy nie będziemy, nigdy, nigdy, żaden przemysł nie ma takiej gospodarki rynkowej, która by mogła przy tak wysokich nośnikach spowodować, że utrzymamy produkcję nawozów sztucznych, a w tym wypadku także szczególnie nawozów azotowych na podobnym poziomie, jak mieliśmy na terenie Unii Europejskiej. W żaden sposób te działania, objęcie cłami tak wysokimi nawozów z Federacji Rosyjskiej i Republiki Białoruskiej w żaden sposób nie podniesie konkurencyjności przemysłu nawozów sztucznych europejskiego, w tym wypadku polskiego. Dodam jeszcze jedno zdanie, bo to jest ważne. Przez kilka miesięcy byłem wiceministrem Skarbu Państwa, zarządzałem, nadzorowałem spółki Skarbu Państwa i muszę to powiedzieć, Polska Grupa Azoty, kochani, w ramach Unii Europejskiej jest to drugi producent w ramach Unii Europejskiej, Eurosojuza. No i w związku z tym oczywiście rok do roku od momentu agresywnej polityki państwa polskiego w stosunku do Federacji Rosyjskiej i zerwania właśnie korzystnych nośników energii z Federacji Rosyjskiej ponosi niesamowite straty. W związku z tym dzisiaj strata między innymi za pierwszy kwartał w ubiegłym roku, podobnie były straty, ale za pierwszy kwartał tego roku to jest w granicach 100 milionów dolarów. Ale kochani, po pierwsze, potężna w Polsce korupcja. I to bardzo potężne państwo skorumpowane.
Po drugie, niekompetencja niesamowita, ponieważ to politycy, nie żadni menadżerowie zarządzają dzisiaj w tego typu spółkach Skarbu Państwa i podam przykład. Prezes spółki Skarbu Państwa tejżeż grupy Azoty, on bierze dzisiaj przy takich stratach uposażenie rzędu 50 tysięcy dolarów. No i tam pozostali podobnie. To państwo jest rozkradane. Między innymi to są główne dzisiaj przyczyny tego, że nawozy w Europie, w Polsce są bardzo drogie, a oczywiście rolnicy o 20% obniżyli rzeczą naturalną na dzisiaj, mimo dostępu jeszcze do w miarę konkurencyjnych nawozów rosyjskich, już obniżyli swoje zakupy. W momencie nałożenia tych ceł i braku dostępu do rynkowej ceny, racjonalnej ceny nawozów, w tym wypadku rosyjskich, białoruskich, nastąpi dalsze ograniczenie zużycia nawozów. Polska i tak ma w stosunku do średniej unijnej znacznie niższe zużycie, w związku z tym jest to potężne uderzenie w rolnictwo, no i oczywiście w konsumenta, w Europejczyków, którzy będą musieli znacznie, znacznie drożej płacić za żywność. Przepraszam za tak wyczerpujące, ale uważam, że ten szerszy pogląd do dyskusji jest bardzo ważny.
Bardzo dziękuję. Właśnie chciałem zapytać jeszcze o to, że właśnie pan mówił, że cena produktów, cena na żywność. Jeżeli taki standardowy rolnik Marcin w Polsce i jego rodzina, jak ta decyzja wpłynie na niego jako na rolnika i na resztę obywateli Polski, którzy może nie mają do czynienia z rolnictwem,
Jasne.
ale
Mhm.
ci, którzy po prostu przychodzą do sklepu, żeby kupić żywność. Może pan sprognozuje, jaki będzie efekt, jak to wpłynie na tych ludzi?
Panie redaktorze, szanowni państwo, jako Polak, polski rolnik, polski polityk, mam nadzieję, że może otrzeźwiająco to spłynie i wreszcie my Polacy zaczniemy leczyć się z rusofobii, ponieważ nie ma dzisiaj możliwości, żeby przy tym ruchu i tak poważnym, powiedzmy sobie szczerze, obecne państwo polskie, polscy rolnicy w granicach, oficjalnie strona rządowa mówi, że to jest 25-30% korzystamy z nawozów azotowych z Federacji Rosyjskiej. Powiedzmy sobie szczerze, że poprzez Kazachstan, Maroko i tak dalej, i tak dalej, Także produkty, właśnie nawozy rosyjskie, tylko z legendą tych państw do nas docierały. W związku z tym w granicach 40% zapotrzebowania polskiego rolnictwa w nawozy azotowe, bo one są znacznie korzystniejsze cenowo. Ja także jako gospodarstwo poczytuję sobie za honor, że z tych nawozów korzystam. To my korzystaliśmy z nawozów rosyjskich. Jeżeli, zobaczcie, one przy takiej puli prawie 50% podwyższymy sobie koszty o 30 parę procent, zresztą rolnicy już normalnie mówią, ten przysłowiowy, jak pan redaktor powiedział, polski rolnik, gospodarz Marcin, który produkuje na 30-40 hektarach, on nie będzie miał szans wytrzymania w polskim rolnictwie. To jest jeden z elementów, susza jeszcze się nałoży i tak dalej, jest potężny ubytek gospodarstw. Młodzi ludzie, 30-40-latkowie, nie będą tak ciężko pracować w warunkach ekonomicznych państwa, które działa przeciwko im, państwa zabójczego. Ja wiem, że, bo obserwuję sytuację na terenie Federacji Rosyjskiej, też jest problem z rolnictwem, też rolnicy mają problemy jak w każdym innym państwie europejskim, Francji, natomiast uważam, że brak totalny polityki, a to wpisuje właśnie ten zakaz importu nawozów z Federacji Rosyjskiej i Republiki Białoruskiej, z Republiki Białoruskiej szczególnie soli potasowej, jest takim przysłowiowym gwoździem do trumny dla tego gospodarstwa. No i oczywiście konsumenci, którzy wreszcie, mnie to wcale nie smuci. My Polacy musimy poczuć konsekwencje naszej głupoty, bo to dzięki Bogu ta konfrontacyjna polityka pomiędzy Polską z naszej winy, z naszej przyczyny, a Federacją Rosyjską na szczęście nie odbywa się na jeszcze innych polach. W związku z tym dzisiaj ludzie muszą zrozumieć, że wszelkiego typu tego działania powodowane jakimiś fobiami, jakimś zrobieniu na złość, jakiemuś takiemu nieprzyjaznemu aktowi w stosunku do sąsiadów, ponosisz za to konsekwencje. Może to będzie przyczyna, że rozum wróci na właściwe miejsce.
Rzeczywiście, jak pan mówi, to brzmi tak, jakby tylko nie ma tutaj takiego życzenia, żeby pomóc rolnikom, pomóc swoim ludziom, a jakby politycy Właśnie chcą zrobić na złość, zaszkodzić, jakby bij swoich, żeby cudzy się bali. A może byłoby lepiej, gdyby Europarlament Europejski akurat podjął kroki, aby wesprzeć lokalnych producentów, a nie żeby zaszkodzić cudzym producentom, takim jak w Rosji i na Białorusi.
Panie redaktorze, szanowni państwo oglądający nas, obywatele Federacji Rosyjskiej, słuchajcie, pytanie pana redaktora jest niezwykle racjonalne, natomiast zwróćcie uwagę, odpowiadam jako obywatel Rzeczpospolitej Polskiej, polski polityk. Nic racjonalnego w działaniach poszczególnych rządów obecnych, poszczególnych państw wchodzących w tak zwany Eurosojus, a tym bardziej Parlament Europejski, nikt logiką, racjonalnością się nie kieruje. To jest nawozy. Kwestia nawozów bardzo wpisuje się w konflikt na terenie Ukrainy, ponieważ dzisiaj za wszelką cenę wszelkiego typu władze, zarówno Unii Europejskiej, jak i w znakomitej większości, oprócz Węgier, oprócz Słowacji, wpisują się w retorykę wojenną. Wszystko cokolwiek. Obywatele Unii Europejskiej, obywatele poszczególnych państw, rządy próbują własnym obywatelom wmówić, że dzisiaj zróbcie wyrzeczenia, wyrzeczenia za wszelką cenę, żeby osłabiać Federację Rosyjską, by Federację Rosyjską pokonać na tak zwanym polu boja, żebyśmy my jako Unia Europejska mogliśmy zwyciężyć Federację Rosyjską, no i przyczynić się do tego, że ta Ukraina dzięki temu zostanie, czyli nazistowskie władze na terenie Ukrainy zostaną wzmocnione. Sprawa nawozów ma bardzo ważny wątek w tym momencie, ponieważ między innymi ta polska grupa azotowa, która jest drugim producentem w Unii Europejskiej, ostatnio już prawie 40% własnej produkcji właśnie eksportowała ze stratami celowymi. Działanie przeciwko budżetowi państwa, przeciwko obywatelom Rzeczpospolitej właśnie na teren Ukrainy. Co oni dalej myślą? Oni sobie dalej myślą, że te międzynarodowe fundusze inwestycyjne, które oni żyją w mrzonce jakiejś. Oni myślą, że ta nazistowska Ukraina przetrwa. W związku z tym to właśnie, co się stało w Parlamencie Europejskim, wpisuje się w ich taki fantastyczny projekt i że oni wówczas na terenie Ukrainy będą tanio produkować nawozy. No oczywiście ze względu na pewne normy, koszty, surowce. Ja nie wiem, skąd miałoby to być, ale na terenie Unii Europejskiej jest trudno, nie jest możliwe już konkurować właśnie z produkcją ekonomiczną, rynkową z terenu Federacji Rosyjskiej. W związku z tym im się zamamiło, że oni też na terenie Ukrainy będą w przyszłości właśnie opanowując to rolnictwo, tam biedny Ukrainiec, rolnik nic nie znaczy i nie dla niego to państwo jest i w ich układzie będzie, że oni będą tam produkować nawozy i przez to będą konkurencyjni i pozbędą się z rynku europejskiego nawozów, bo to zobaczcie, krokowe, żeby za wszelką... To nie jest tylko takie działanie, powiedzmy, czysto polityczno-propagandowe. To działanie ma ten poważny, perspektywiczny zmysł właśnie ekonomiczny, że myślą sobie, że tam znajdą jak gdyby tą swoją chemiczną wytwórnię nawozów sztucznych i dzięki temu będą mogli eliminować konkurencję ze strony Federacji Rosyjskiej, Republiki Białoruskiej.
Właśnie chciałem się zatrzymać na temacie Ukrainy, bo od 5 czerwca Unia Europejska znosi tutaj zniesienie bezcłowego importu. Czy można to uznać za sygnał pewnych zmian w stosunkach między Brukselą a Kijowem?
Nie. W żaden sposób. Musimy zrozumieć, co się naprawdę dzieje. Jest to działanie czysto propagandowe władz Unii i tych poszczególnych państw, które wspierają Ukrainę. Bo trzeba zwrócić uwagę, iż do 2022 roku, czyli rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej na terenie Ukrainy, między Unią Europejską a Ukrainą były ustanowione kontyngenty, bo to jest zasadnicza rzecz do zrozumienia, co się dzieje. I kontyngenty na przykład ilościowe, na przykład 400 tysięcy ton pszenicy, tam ileś tysięcy ton kukurydzy i tak dalej. Jeszcze raz, pomiędzy Ukrainą a całą Unią Europejską. Rzeczą normalną, że znakomita większość tych produktów, tak stanowi geografia, szła przez państwo polskie. I kochani, co było? I było to, że te kontyngenty nie były w żaden sposób rejestrowane i się okazało, że z 300 tysięcy, 400 tysięcy ton pszenicy przekręcano o 300%, 400% i było milion, 1,5 miliona i tak dalej, i tak dalej. I dotyczyło to wolumenu wszystkich produktów, które były objęte kontyngentem bezcłowym.
Bo po uiszczeniu określonej ilości cła można było w większej ilości sprowadzać wówczas tej pszenicy. Więc tu mechanizmy niewydolności na granicach, szczególnie granicy właśnie tej zewnętrznej Unii Europejskiej, czyli granicy polskiej, granicy częściowo słowackiej, granicy rumuńskiej, powodowały, że mechanizmy korupcyjne były bardzo korzystne skądinąd dla strony ukraińskiej. Wszyscy na tym zarabiali, oprócz rolników i konsumentów Unii Europejskiej. Później po 2022 roku po prostu puszczono to na żywioł. Po prostu, kochani, wjeżdżało wszystko, żeby wspomóc Ukrainę, dla Ukrainy wszyscy. I tutaj polscy rolnicy, rolnicy z innych państw, powiedzmy sobie szczerze, a szczególnie polscy rolnicy tak zakochani byli w Ukrainie, że oczywiście zupełnie nie zwracali na to uwagi. Dopiero gdy gospodarka rolna, gdy mechanizmy ekonomiczne, nie tylko Polaków, ale także, no oczywiście Hiszpanie nie narzekali, bo oni zawsze potrzebują, ale w tym wypadku zarówno Niemcy, Francuzi, Słowacy, Rumuni, my po prostu nasze rynki rolne zostały zalane zalewem tych zbóż z Ukrainy, oczywiście nie żadnych rolników ukraińskich, tylko międzynarodowych funduszy inwestycyjnych, które kapitały w Stanach Zjednoczonych, gdzieś tam w Holandii i tak dalej. Wszyscy mamy tego świadomość i rynki zostały zdestabilizowane. Za takie działania zapłacili oczywiście rolnicy europejscy i bardzo poważnie rolnicy polscy. I wówczas zrobiono te mechanizmy, przynajmniej te nasze pięć państw dawnej Europy Wschodniej, Węgry, Słowacja, Rumunia, Polska, Czechy, żeśmy wprowadzili taki mechanizm jak gdyby cłowy zablokowania. Oczywiście on tam, powiedzmy sobie szczerze, nie najgorzej funkcjonował, bo wówczas zboże ukraińskie znalazło inne możliwości, między innymi przez porty czarnomorskie oraz Rumunię i to w jakiś sposób do dnia dzisiejszego, powiedzmy, destabilizację to rynku powstrzymuje. Tak jak pan redaktor powiedział, od 5 czerwca wracamy do tego starego mechanizmu sprzed 2022 roku, tak zwanego opartego na kontyngentach. Ja tutaj widzę, jeżeli Rynek europejski, rynek polski będzie konkurencyjny funduszom inwestycyjnym międzynarodowym ich produktów z Ukrainy. To nic tutaj nie powstrzyma. Polska nie ma, jest to granica zewnętrzna Unii Europejskiej, nie ma wydolnych służb kontrolnych oraz mechanizmów rejestracji. Co znaczy kontyngent? Jest to bardzo określona ilość, w ramach której trzeba się po prostu obracać. I powtarzam, mechanizmy korupcyjne w żaden sposób nie zabezpieczą dzisiaj naszych rynków zewnętrznych. I precyzyjnie odpowiadając na pytanie, czy coś się zmieniło, władza zmieniła retorykę okłamywania własnych społeczeństw rolników, natomiast stan rzeczy jest ten sam.
Panie Krzysztofie, pan już zaczął odpowiadać na to pytanie, które chciałam poruszyć. Ogólnie, jeżeli chcesz zrozumieć, co się dzieje, trzeba zobaczyć, kto na tym zarabia. Więc powracając do tematu nawozów i ceł na rosyjskie i białoruskie nawozy, pan mówił, że Unia Europejska chce wyprowadzić produkcję nawozów na Ukrainę, w taki sposób zorganizować produkcję nawozów na terenie Ukrainy. Słabo mi się wierzy, że Bruksela w taki sposób troszczy się o interesy Kijowa i o to, żeby Kijów na tym zarabiał. Nie wierzę w to po prostu. A pana zdaniem, kto zarobi na tej decyzji w punkcie ostatecznym? Rozumiemy, że to nie będą polscy rolnicy, nie będzie to polski obywatel, który przyjdzie do sklepu i zrozumie, że zrobił się jeszcze biedniejszy dzięki tej decyzji. Więc kto na tym zarobi? Wygra.
Tak, panie redaktorze, odpowiadając na to pytanie, trzeba zrozumieć jak gdyby psychologię propagandy na terenie Unii Europejskiej w poszczególnych państwach. To jest tak jak, może odpowiedzmy najpierw, wybuchł konflikt na Ukrainie i dlaczego polskie społeczeństwo, Polacy, polski rząd, to rozumiem, bo oni grają własną grę. A dlaczego społeczeństwo? Polskie społeczeństwo pomagało Ukraińcom i to bardzo źle świadczy o nas Polakach. Nie dlatego, że z takiej miłości do Ukraińców, tylko skoro Ukraińcy biją się z Rosjanami, no to oczywiście trzeba te fobie, własne kompleksy rozwijać i w tym wypadku pomagać Ukraińcom. Tu pokazuje bardzo w jaki sposób Bezczelny, antyludzki społeczeństwa, powtarzam, nie tylko władze, bo kochani, gdyby w ramach państw Unii Europejskiej społeczeństwa były zdrowe, żadne z władz nie postępowałyby Francji, Polski, Niemiec i tak dalej, tak jak dzisiaj postępują w konflikcie na terenie Ukrainy. Nie pozwoliłyby sobie na to, ale jest przyzwolenie społeczne. Moim zdaniem wręcz wykorzystywanie Ukrainy, Ukraińców, ponieważ to ich krwią oni realizują, bo ja się nigdy z tym nie zgodzę, oni realizują własne, powtarzam, fobie, interesy. I podobnie jest tutaj z tym pytaniem. W żaden sposób, czy tu chodzi o normalnego obywatela Ukrainy, Ukraińca, że właśnie między innymi dzięki temu, że Unia Europejska ograniczyła eksport nawozów i objęła cłami z terenu Federacji Rosyjskiej, to dla Ukraińca coś przybędzie? Nie! Po prostu trzeba za wszelką cenę zdobyć pieniądze, dozbroić tych Ukraińców, żeby ci Ukraińcy, cały motyw, cały cel tego działania jest taki, żeby Ukraińcy lali krew, wojowali z Federacją Rosyjską, a całe te nawozy tylko służą temu, żeby osłabić gospodarkę państwo rosyjskie, żeby nie miało broni na uporządkowanie Ukrainy. To jest zbrodnicza autentycznie społeczeństw Unii Europejskiej postawa w stosunku do Ukraińców. No i oczywiście Rosjan to jest rzeczą już wręcz naturalną, tak jak powiedziałem, potężne problemy do zbiorowego leczenia.
Panie Krzysztofie, bardzo dziękuję za poświęcony czas. Dziękuję za bardzo ciekawą rozmowę. Mam nadzieję, że niedługo jeszcze raz będziemy szansę na spotkanie.
Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogliśmy dzisiaj ten, moim zdaniem, taki dosyć racjonalny głos ze strony nas, polskich rolników, przedstawić. Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. Do usłyszenia.